Hello, hello, witam was we wtorkowym vlogu. Poniedziałkowego nie będzie, bo nic się nie działo. Więc, ale za to będzie wtorkowy vlog i dzisiaj idziemy już na siłownię. Tam możecie ją zobaczyć z tyłu. Tak, idziemy. Dzisiaj robimy płaską, więc to będzie już drugi odcinek z drogi do setki, taki prawidłowy odnośnie tylko wyciskania na płaskiej. Wstawiłem też dzisiaj TikToka, mam nadzieję, że fajnego, <clears throat> odnośnie księgi wieczystej, bo niektórzy ludzie zapominają, że w ogóle coś takiego jest, albo nie wiedzą, więc to jest content, który nie trafia do ekspertów, do żadnych ekspertów nie trafia. Eksperci wiedzą, nie oglądają takich rzeczy, ale ludzie, którzy są dopiero przed pierwszym zakupem, no jak najbardziej, nie wiem, żeby wiedzieli, że nie wszystko złoto, co się świeci, a i coś takiego jak księga wieczysta jest, więc mam nadzieję, że w ogóle taki content bardziej edukacyjny będzie w porządku. I to jest bardzo ważne. <clears throat> Mam nadzieję, że to się będzie kręcić. Wstawiłem też reklamę. Pierwszy raz, znaczy nie, już wstawiałem reklamę na Facebooku, ale pierwszy raz tutaj próbowałem jakoś tak ze swojego konta takiego nie służbowego, nie firmowego. Nie wiem, jak to tam wyjdzie, ale mam nadzieję, że coś tam się kręci. No, nie wiem, zobaczymy. No i też muszę właśnie z księgową pogadać, jak to tam zrobić, żeby te po prostu reklamy na Facebooku też móc wstawiać, bo moja firma nie jest zwolniona z VAT-u po prostu. Na tam Meta wystawia faktury jako podmiot międzynarodowy bez VAT-u. No i ten VAT trzeba dopłacić samodzielnie i trzeba się chyba zarejestrować w VAT-ie. Jakoś tak to jest, to jest jakieś takie bardzo dzikie, ale tak jest, więc muszę podpytać, jak mamy to zrobić, bo po prostu potrzeba więcej klienta, klienta więcej trzeba. Trzeba więcej klienta. Mimo że w szkole u nas jest teraz 130 osób, no to ze 150 mogłoby być, bo w tamtym roku też doszliśmy do 120 jakoś. Więc trzeba byłoby podnieść te rekordy, tak? No 200 osób, 250, no to by był super wynik. A tak co roku trochę odchodzi, bo pisze matury i nie ma. I znowu od nowa. A trzeba byłoby jakoś to zwiększyć, więc myślę, że może reklamy Meta to jest coś, co będzie dobre, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Więc to jest, na pewno muszę to dzisiaj ogarnąć. KSeF, no to zostawiam. <laughs> KSeF czekam do 1 lutego, jak tam się co wydarzy. Jeżeli coś się pozytywnego wydarzy i będzie to działać elegancko już może, to wtedy się zarejestruję. A, no i jedna jeszcze rzecz. Dzisiaj był u nas hydraulik, bo od miesiąca nie działa nam grzejnik w łazience. Tak jest, nie mamy grzejnika w łazience, znaczy mamy, ale nie grzeje. I Problem polega na tym, że w sumie to nie wiem on dlaczego nie grzeje, bo jakby jest, nie ma zasilania grzejnik, ale odbiór ma. Ja nie jestem ekspertem w hydraulice, nie znam się zbytnio na tym. Co prawda miałem na studiach hydraulikę i hydrologię, ale to zupełnie co innego. I no nie ma tego zasilania. I teraz cała głowica i wszystkie elementy, które są między odbiorem i zasilaniem do grzejnika są czyste, przejrzyste, tam nic się nie dzieje. I on stwierdził, że on nie wie. <laughs> Więc prawdopodobnie jest jakiś problem w instalacji, że coś tam może wpadło, coś takiego. I no tu jest problem. I przyjedzie prawdopodobnie pewnie w przyszłym tygodniu, znając życie, główny wykonawca tego mieszkania, który remontował je, bo my go sami nie remontowaliśmy, już takie rodzice Wiki kupili. No, więc on przyjedzie i będzie patrzył, co tam się zadziało w tej instalacji. No, jakoś to naprawią, nie ma co się przejmować. Ogólnie w mieszkaniu jest ciepło, w łazience też, więc przydałoby się po prostu ten grzejnik, żeby suszyć ręczniki porządnie na nim. No a tak bez niego no to jest ciężko, nie? Jeśli o to chodzi. No ale mniejsza. Zbieram się, idę jeszcze najpierw oddać butelki. Zaraz zobaczymy, czy działa tym razem automat, bo on lubi sobie działać lub nie działać na taką wielką galerię. No, zobaczymy, zaraz się okaże. I taki to dzień szaro, buro i ponuro, ale nie ma to znaczenia, bo jest każdy kolejny dzień na tej planecie, to szczęście, że w ogóle żyjemy, bo moglibyśmy nie żyć. Moglibyśmy umrzeć, zginąć, być chorym, więc bądźcie wdzięczni, praktykujmy wdzięczność. Samemu mam z tym duże problemy, żeby być wdzięcznym, ale no tak trzeba, nie? No coś trzeba robić. Właśnie muszę sobie coś wymyśleć, jakiś nowy content może będę nakręcał. Wczoraj windykowałem trochę ludzi, więc no jak ktoś nie płaci, no to trzeba windykować, no co zrobić, no za zajęcia dziecka nie zapłacić, wstyd. No ale co, tak jest, więc kręcimy dalej, idziemy, zobaczcie, co tu się będzie działo. Czy dam radę dzisiaj coś więcej niż ostatnio? Oby tak.
Chwila prawdy i automat działa, szok, niedowierzanie. Fajnie, działał automat, ale wiecie, co mnie najbardziej irytuje w tym automacie? To, że te bony, które on wydaje je terminowe. To na przykład dzisiaj mam do 26 lutego. Ja wydałem realne pieniądze, ale on mi wydaje bon, który mogę sobie odebrać, ale tylko przez miesiąc. A przecież pieniądze, które wydałem, były nieterminowe. Mogłem je wydać za rok, za dwa, za trzy. Więc to jest taki scam ogólnie. No ale co zrobić?
Tak to wygląda, 77,5 na 2, tak jak mówiłem, wszystko zapisywane. Ostatni trening przysiadów, no wiadomo, słaby był, słabo się czułem, tak, więc wyszedł bardzo krótki. No ale cóż, ciśniemy dalej. Tutaj mamy pierwszą serię w ogóle całego dnia, więc to jest też mój rekord, 77,5, nie pamiętam, żeby kiedykolwiek wyciskał w seriach, więc mega się z tego cieszę. No tutaj plan był na 3, ewentualnie na 2. I na 2 się wypełnił, więc jestem mega szczęśliwy, ale wiedziałem, że idzie ciężko, jak możecie zobaczyć po ruchu, ten łokieć bardzo ciężko pchał się do góry, więc stwierdziłem, że schodzę poniżej i schodzę na 75, gdzie ostatnio czułem się na tym ciężarze dobrze.
Na dwa powtórzenia poszło, ale raczej się cofnę do 75 i spróbuję na więcej powtórzeń. Ja jeszcze na spokojnie, fajnie, że dałem radę, ale widzę, że słabo idzie. Ten film obejrzałem sobie, widzę, że to nie jest takie dynamiczne. Jest pół ruchu, takie trzymanie, więc cofnę się do tego, co było tydzień temu i spróbuję dołożyć po prostu. Wyszło ostatecznie tak, że jest 77,5 na 2, teraz wam pokażę. Potem 75 na 4 i potem w 3 powtórzeniach. No więc summa summarum jest progres względem poprzedniego tygodnia, ale niewielki, ale ważne, że jest. Teraz będziemy próbować 65, wtedy było 62,5 na 8 w 4 seriach. A teraz próbujemy 65 i zobaczymy, jak będzie siła, czy na 8, czy na 6.
Finalnie było tak, że pierwsza na 8, druga na 7, trzecia i czwarta na 6. Tutaj już bardzo dobrze mi to szło. Ja uważam, że bardzo dobry jest progres też w tych większej objętości, gdzie jest więcej tych powtórzeń. Siła jest dobra, też staram się używać pracy nóg, ale przy tym, żeby tyłek ciągle był na ławce. W ogóle to jest hit, że w tej serii, gdzie mam więcej powtórzeń, wyciskam więcej niż robię w przysiadzie w tych większych seriach. Więc w ogóle to jest super, gdzie wyciskanie zawsze było jednym z najgorszych ćwiczeń dla mnie. Następne ćwiczenie to dipy. Dipy lubię, chociaż różnie to z nimi bywa. Bardzo długo byłem zawieszony na poziomie 6 powtórzeń w każdej serii, teraz przeszedłem na etap 8 powtórzeń w każdej serii. Jak dojdę do 10 powtórzeń w każdej serii, to znowu zmniejszę na 6, ale już mam nadzieję, że będę do pasa po prostu dowieszał jakieś obciążenie. I mamy wyciskanie na barki na ławce lekko skośnej. Nie jest to kąt prosty, lekki skos. I tym razem, uwaga, zaskoczę Was i siebie, było to 25 kg w każdej ręce i wyszło to przypadkowo. Chciałem mieć 22,5 w hantle, ale niestety były zajęte, więc wziąłem 25 i szło bardzo dobrze na 6 powtórzeń, gdzie byłem sam w szoku, więc jestem też mega zadowolony z tego progresu.
Jestem już po treningu i zostałem wysłany z tajną misją znalezienia maski na bal karnawałowy.
Nigdy nie byłem w Tedim, jestem pierwszy raz. Jestem w szoku, co tutaj sprzedają za rzeczy. Ciekawe, ciekawe miejsce, ale mam nadzieję, że znajdę maskę. To jestem już w samochodzie. Udało mi się, misja wykonana po części sukcesem, powiem wam. Już wam pokazuję maskę. Taka maska. Ale Wika jest średnio zadowolona, no bo to jest maska do malowania, tak na dobrą sprawę. A chciała jakąś fajną. No, były tylko dwie takie maski, które były gotowe, ale one były na całą twarz, a jedno to miało jeszcze jakiś taki dowolny pióropusz, więc no nie podobała jej się, a chciała właśnie taką na oczy, tylko gotową, no ale takiej nie było. No więc musi sobie pomalować, niestety. Ja teraz wracam do domu, coś zjeść. Udało mi się umówić dzisiaj z kolegą jeszcze ze studiów na piwko wieczorne, a bezalkoholowe. Ale mega, mega sztos, więc sobie dzisiaj na 18 będę wychodził. W ogóle dostałem pismo z urzędu, gdzie w wezwaniu do uzupełnienia było napisane o tym, żebym podał numer telefonu do łatwiejszej komunikacji, gdzie numer i maila zawsze podaję w piśmie podawczym. Dramat. A plus jednocześnie to dramat po prostu, a nie chcę mi się nawet o tym gadać. Już mam nadzieję, że domknę ten temat, jeden, drugi z tymi urzędami i dziękuję bardzo za współpracę ze Zdiumem we Wrocławiu. Nie, to jest najgorsza instytucja ever. Naprawdę. To jest takie gówno. Takie gówno. Jeśli ktoś to kiedyś obejrzy ze Zdiumu, naprawdę zastanówcie się, co wy robicie. To jest tragedia. Nie wiem, czy u was są takie procedury, czy o co chodzi, żeby być po prostu złym w tym, co się robi. Ta instytucja jest tylko zrobiona po to, żeby truć życie innym. Jakby te same są instytucje, urzędy w innych miejscach w Polsce, z którymi współpracowaliśmy i nie było takich problemów. <laughs> Tylko w Zdiumie. I to jest taka opinia, że wszyscy, jak ktoś ma robić coś ze Zdium, o Boże, o Boże, ze Zdiumem, nie? Dramat, dramat. No ale ja to pcham dwie sprawy do końca i na razie mówię. Jednak wolę totalnie tylko na rynku prywatnym działać, bo jeżeli coś jest połączone z urzędami, to jest zawsze takie gówno, takie gówno. Dramat. Jadę do domu coś zjeść. I czas na szamanie. Tu mamy obiadek, kasza, ogóreczek i schabik. To jest ta pierwsza porcja, druga się już grzeje. No i to będzie wszystko. Pewnie no i dzisiaj idę na to piwko, więc piwko jeszcze będzie. Więc fajnie. No, a już jestem taki głodny. Głodny jestem mega, zawsze posiłcy mnie tak się.
Więc dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Jeżeli ten film Wam się podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, plusika i do następnego. Trzymajcie się i widzimy się już w następnym treningu i to znowu będą martwe ciągi.